Tak zwane święta to fascynujące zjawisko. Oprócz wykorzystania świąt jako okazji do wygospodarowania dedykowanego czasu, żeby odpocząć od roboty i w spokojnej aurze pobyć z bliskimi ludźmi i docenić ich obecność, zauważamy też w naturze spore dawki napięcia i presji, żeby przygotować tak zwane święta zgodnie z normami kulturowymi i zgodnie z oczekiwaniami w głowie. Bardzo często tworzy to konflikt interesów i próby skutecznego zorganizowania doskonałych tak zwanych świąt utrudniają spokój, obecność i wdzięczność. Posiedziałby sobie człowiek z bliskimi ludźmi na luzie, a tu trzeba jeszcze zrobić pierogi albo kupić komuś jakiś prezent na siłę, albo dostać jakiś nieprzydatny prezent, którym trzeba zarządzić, a zarządzanie to robota, a od roboty mieliśmy odpoczywać. Taki paradoks taki. Trzeba zarządzać, na ile lepiej być asertywnym i handlować z potencjalnym poczuciem obrazy majestatu i pretensjami, a na ile lepiej spełniać oczekiwania innych, żeby było komfortowo i żeby mieć święty spokój. Problem pojawia się, kiedy wybór pozornego spokoju i komfortu poprzez mniej autentyczną postawę wiąże się z jeszcze większym dyskomfortem, napięciem i poczuciem braku przynależności. Zgadzając się na wszystko, miałem się tu czuć dobrze, a czuję się jeszcze gorzej. Problem kończy się, gdy się to poważnie i odważnie zaadresuje, pozna siebie, postawi na piedestał akceptację, uczciwość, autentyczność i odpowiedzialność. I o tym właśnie jest ten kanał YouTube.
Miałem, nie wiem, z siedem lat, całe dnie na podwórku. Chudy smarkacz z kluczem na sznurku. Jak rodzice mi go dali, byłem w siódmym niebie. Za to sąsiedzi widzieli we mnie bezpańskie szczenie. Gdy ich pociechy były w domu na obiedzie, eksplorowałem teren, ruszałem w Odyseję. Obszane po niemieckie kamienice, śródmieście. Było nas mało przy trzepaku po dwudziestej. Teraz nie poznałbym twarzy tamtych kumpli, a jakbym wpadł tam, mógłbym wyjść bez kurtki.
Problem z poczuciem przynależności w okresie świątecznym i nie tylko przestudiowałem intensywnie i nagrałem o tym kilka filmików. Dosyć reprezentatywnym, jeżeli chodzi o esencję, jest vlogopodcast pod tytułem Jak spędzić święta, jak się nie pasuje. Link w opisie, a uproszczona esencja w następnym akapicie. Załóżmy, że raz w roku spotykasz się na święta z babcią. Jeżeli babcia presuje, żebyś jadł i jadł i jadł i jak nie jesz, to ma pretensje, bo marnie wyglądasz, a ty akurat pragniesz uszanowania twojego nie, jest ci przykro, że nie słucha i nie szanuje twojego zdania i się denerwujesz albo wewnętrznie spinasz. Albo jeżeli babcia nie daje ci dokładki i głośno myśli, co za frajer, a ty akurat jesteś głodny i pojadłbyś ziemniaczków oraz oczekujesz szacunku i wolałbyś, żeby babcia nie mówiła do ciebie, co za frajer. Nie przy reszcie rodziny. Wtedy też ci jest przykro albo czujesz złość. W takiej sytuacji, gdy czujesz, że ktoś cię nie szanuje czy nie akceptuje, teoretycznie są trzy możliwe drogi reakcji.
Po pierwsze, akceptujesz tę osobę i jej zachowanie takimi, jakie są i bierzesz pełną odpowiedzialność za swoją reakcję. Decydujesz, że nie będziesz spędzał czasu z tak toksycznymi zachowaniami, akceptujesz potencjalne poczucie winy i wychodzisz albo wypraszasz gości z twojego domu. To już zależy, gdzie odbywa się impreza. Po drugie, akceptujesz tę osobę i jej zachowanie takimi, jakie są i bierzesz pełną odpowiedzialność za swoją reakcję. Decydujesz, że cierpliwie i pokornie wysłuchasz żądań, pretensji i obelg i pomimo to wykażesz się zrozumieniem, że ona nie wie lepiej, tak się ukształtowała i według niej to najlepsze, co może od siebie w tym momencie dać. Słuchasz, może nawet mówisz o swoich odczuciach, myślach, preferencjach i pragnieniach, ale nie domagasz się tego, że ktoś musi je spełniać. Życzysz sobie tego, ale jesteś przygotowany na to, że twoje życzenie nie zostanie spełnione. Prawdopodobnie ci to nie wyjdzie, ale będziesz miał intencję rozwoju w przyszłych takich eventach. To jest prawdziwa praktyka uważności, a nie tam jakieś vipassany, sripassany. Prawdopodobnie jak zaczniesz robić postępy, będziesz z siebie zadowolony, że nie reagujesz tak jak kiedyś. A z czasem, maybe, just maybe, niektórzy ludzie zaczną się naturalnie przy tobie i dzięki tobie zmieniać. Po trzecie, nie akceptujesz tej osoby i jej zachowania i spinasz się jak w disach nasze gwiazdy i na pretensje i pasywno-agresywne uwagi reagujesz pretensjami i pasywno-agresywną energią. No weź się, ja już nie chcę jeść. No weź, nie mów, że jestem frajerem. Jakim prawem tak do mnie mówisz?
Y, Godzina jest, proszę pana, ósma.
Ogólnie jesteś pizdą. Ogólnie jak nie akceptujesz rzeczywistości, to jesteś pizdą. To jest ta esencja. Taki se los wybrałeś, jesteś gdzie jesteś, zarobiłeś w tym roku ile zarobiłeś, zrobiłeś tyle przysiadów i martwych ciągów ile zrobiłeś, masz wokół siebie kogo masz. Nie zmienisz tego, co wydarzyło się, żeby dać aktualny efekt. I albo to zaakceptujesz, wyciągniesz lekcję, żeby zwiększyć szanse na to, żeby było coraz lepiej, albo żeby dobrze zarządzać tym, co już jest super, albo nie zaakceptujesz i będziesz pizdą. Życzę tobie, słuchaczu, żebyś w te święta nie był pizdą.